Mamy wyznaczyć pochodną funkcji, podać dziedzinę tej pochodnej. Zatem zacznijmy od pochodnej naszej funkcji. Zobacz, to jest iloczyn trzy razy pierwiastek, więc nie pozostaje nic innego, jak zapisać trzy razy i pochodna z naszego pierwiastka, czyli x kwadrat plus jeden, z tego ma być pochodna. To będzie trójeczka sobie czeka. I teraz pochodna funkcji złożonej. Pochodna z pierwiastka to będzie funkcja zewnętrzna. Funkcja zewnętrzna to będzie g od x, pierwiastek z x. Funkcja wewnętrzna, jak będzie wyglądała funkcja wewnętrzna, to będzie x kwadrat plus jeden. Zatem pochodna funkcji złożonej to pochodna funkcji zewnętrznej, czyli pochodna z pierwiastka, to jeden nad dwa pierwiastki x kwadrat plus jeden, no i pochodna funkcji wewnętrznej, a wewnętrzna to x kwadrat plus jeden i z tego musimy policzyć pochodną. Zatem otrzymujemy trójka mnoży jeden nad dwa pierwiastki x kwadrat plus jeden i razy pochodna funkcji wewnętrznej. Pochodna x kwadrat to dwa x, pochodna jedynki zero. Dwójkę z dwójką skrócę, trójkę dam do licznika. To trzy nad pierwiastek x kwadrat plus jeden. To jest nasza pochodna. Teraz dziedzina naszej pochodnej. Zwróć uwagę na funkcję wewnętrzną. Funkcja wewnętrzna a od x, dziedzina naszej funkcji wewnętrznej to zbiór liczb rzeczywistych. Zatem uwzględniamy dziedzinę funkcji wewnętrznej. Po drodze mieliśmy pierwiastek, ale ten pierwiastek jest z x kwadrat plus jeden, więc on zawsze istnieje. W mianowniku, tutaj po drodze, zauważ, w mianowniku nie może być zero. Zatem ta część nie może być zero, a ona nigdy nie jest zerem, bo x kwadrat plus jeden jest zawsze dodatnie, więc dziedzina naszej funkcji Więc dziedzina pochodnej funkcji to zbiór liczb rzeczywistych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.